Dzień dobry, witajcie. Myślę, że to powoli będzie stawało się tradycją, że z dziewczynami, które nie mieszkają na stałe w Polsce, a przyjeżdżają do Polski raz na jakiś czas, wymieniamy się próbkami. I tak w tym roku, tak samo jak w zeszłym, wymieniłam się próbkami z Anią z kanału By Anna Marta i z Miss Agi. O perfumach, które dostałam od Ani, mówiłam na wiosnę, ponieważ Ania była w kwietniu, natomiast Aga była w wakacje i dzisiaj o perfumach, które dostałam od niej. Muszę Wam powiedzieć, że tych próbek było naprawdę sporo. Dzisiaj będzie tylko jedna część, ale zapowiadają się jeszcze dwa filmiki. Wszystkie przetestuję i na pewno Wam o nich opowiem. Powiem Wam, jak wyglądały testy. Ponieważ Aga przysłała mi te perfumy w takich fioleczkach i nie napisała mi nazw. Ona mi napisała tylko numerki. Więc dla mnie to było o tyle fajne, że ja testowałam te perfumy kompletnie w ciemno. Psikałam sobie na rękę, psikałam na papierek i od razu notowałam swoje odczucia. A potem dopiero sprawdzałam, co to za perfumy. I dzisiaj mam 8 losowo wybranych perfum. Nie ma tutaj żadnego systemu, po prostu co mi się wylosowało, to wzięłam i będę Wam o tych perfumach opowiadać. Nie będą to testy takie na świeżo i na gorąco, ponieważ ja te perfumy testowałam wcześniej, ale opowiem Wam o moich przemyśleniach, które miałam wtedy, gdy je testowałam. Pierwszy zapach, naniosłam je sobie wszystkie na papierki, żeby sobie przypomnieć, żeby zobaczyć, czy moje odczucia dzisiaj będą dokładnie takie same jak tamte. I będę wąchać. Ostatnio właśnie Wicka mi napisała, co z nami jest, dziewczynami, które kręcimy filmiki, że my cały czas wąchamy te perfumy, opowiadając o nich. I wiecie, co ja sobie pomyślałam tak. Jeżeli ktoś prosi Was, żebyście opisali jakiś obraz, nie patrząc na niego, to powiecie tylko i wyłącznie o tym, co zostało w Waszej głowie. Natomiast jeżeli chcecie powiedzieć o różnych niuansach i o detalach, które dostrzegacie na tym obrazie, to musicie się w niego wpatrzeć. Nawet kilka razy. I myślę, że tak samo jest z perfumami, że my po to właśnie wąchamy, żeby oprócz tego, co zostało nam w głowie, zobaczyć i powąchać to, o czym chcemy Wam powiedzieć. Wywąchać, bo przecież my wywąchujemy te niuanse. Cały czas będę przykładać do nosa te papierki. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Pierwsze perfumy. Eau d'Orient od Rituals. Chyba mało testowałam tej marki, a jeśli testowałam, to nie pamiętam. Niektóre perfumy po prostu nam umykają. Natomiast te chciałam poznać i Aga mi to umożliwiła. I napisałam sobie tak. I to się wszystko zgadza z tym, co dzisiaj wywąchuję. Mocne przyprawowe otwarcie. Ciepłe nuty drzewne. A po jakimś czasie Czuję, jakbym była w kościele na adoracji, ale daleko od ołtarza, bo czuć nuty kadzidła. Świetny zapach na jesienno-zimowe dni. I przypomina mi, i nic się tu nie zmieniło, przypomina mi trochę któryś z tych zapachów, ale nie pamiętam który. Albo Nuit Nour od Elie Saab, albo Zen Elixir, bo tam właśnie takie kadzidlane nuty są. A jak sobie sprawdziłam, co jest w tych perfumach, to się okazało, że mają nuty orientalne, mają kadzidło, czyli kościół mi się zgadzał, nuty drzewne i pieprz. Pieprzu nie czuję, raczej lekką słodycz. Mają moc, ale nie męczą i bardzo długo utrzymują się na skórze. Eau d'Orient od Rituals. Drugie perfumy to będzie Lacoste Elixir Pour Femme. Otwarcie słodkie, owocowe. Nie wiem, czy malina, ale na pewno jakiś czerwony owoc. I słodki. Coś tą słodycz wyrównuje. Może cytryna, nie mam pojęcia, może bergamotka. Ładnie czuć jaśmin i wanilię. Ten zapach pod koniec nie jest słodki, natomiast jest bardzo słodki na początku. I jest taki moment, gdzie ja czuję podobieństwo do La Nuit Trésor Fleur de Nuit. Znam te perfumy, mam, uwielbiam i coś mi tutaj tak pachnie. No to tak jest, że jak wąchamy perfumy, o których nic nie wiemy, to nasz mózg natychmiast szuka podobieństw i wyszukuje takie perfumy, które gdzieś tam już wąchałyśmy. I coś tu jest takiego podobnego w tych perfumach właśnie do Fleur de Nuit. Natomiast jak sobie patrzyłam na Fragranticę, to ludzie kojarzą te perfumy z Good Girl Caroliny Herrery. Może końcówka? Może coś w tym jest. Natomiast mnie gdzieś tam cały czas chodzi po głowie Fleur de Nuit. Jakie mamy nutki? Mamy różowy pieprz, mamy jaśmin i mandarynkę. Czerwonych owoców brak. Mamy heliotrop, mamy gardenię, mamy jaśmin, mamy wanilię, ambroksan, tuberoza, cedr, mamy wetywerię i paczulę. I myślę sobie, że ta tuberoza i wanilia dają mi ten podton właśnie taki podobny do Fleur de Nuit. Ładny zapach. Taki, myślę, że wieczorowy. Raczej na wiosnę i lato, natomiast na wieczór. Kolejne perfumy, które w odlewce podarowała mi Aga, też bardzo chciałam poznać, ponieważ nazywają się Take Me to the Moon od firmy Karloff. Ja w ogóle nie znam tej marki. Nigdy chyba nie wąchałam żadnych perfum, nie przypominam sobie w każdym razie. No i chciałam zobaczyć, jak pachnie wycieczka na księżyc. A powiem Wam, że pachnie zacnie. Otwarcie mocno cytrusowe z odrobiną słodyczy. Jakby to była mandarynka. Ale nie jestem o tym przekonana. Czuję w tych perfumach kwiat pomarańczy. I za nim ciągnie się taka słodycz, której nie mogę za bardzo z niczym porównać. Może jakieś kwiatki tu są? No, róża. Róża tu jest na pewno. I powiem Wam, że bardziej ją czuć teraz na kartce, niż było na mojej ręce, bo ta róża na ręce była gdzieś tak tylko w tle.
A tutaj różę czuć wyraźnie. A w nutkach mamy gruszkę, brzoskwinię, bergamotkę, jaśmin, osmantus, różę, drzewo sandałowe, piżmo i paczule. Kwiatu pomarańczy brak i jestem zdruzgotana, bo ja tu czuję kwiat pomarańczy. Gruszka mi się w ogóle tutaj nie skojarzyła. Prędzej brzoskwinia, ale taka w syropie. Nie świeży owoc, tylko taka brzoskwinia z puszki. Nie mam pojęcia, co mi tutaj dawało takie skojarzenie z mandarynką. Może połączenie tej gruszki, brzoskwini, bergamotki. Ja tu w każdym razie czuję jakiegoś słodkiego cytrusa. A jak sobie ponosiłam te perfumy dłużej, to one są bardzo podobne do perfum Elie Saab Le Parfum, ale do wersji EDT, gdzie właśnie oprócz kwiatu pomarańczy jest mandarynka. I powiem Wam, że nosiło mi się te perfumy świetnie, a mają taką projekcję. Testowałam je w pracy, no i później przyjechałam do domu, wysiadłam z samochodu i poszłam sobie do piekarni. I przez całą drogę, a był taki leciutki wiatr, tak ładnie ode mnie pachniało, że aż byłam zadowolona, że to tak ode mnie. Świetne perfumy, naprawdę. Jeżeli lubicie klimat Elie Saab, ale troszkę w takim słodszym wydaniu, to sobie sprawdźcie te perfumy. Take Me to the Moon od Karloff. Kolejne perfumy, które sobie wybrałam z całego skarbca Agi, to był taki trochę strzał w kolano. Taka misja samobójcza, ponieważ to są perfumy Vanilla Vibes od Juliet Has a Gun. Czemu to jest misja samobójcza? Otóż ja nie cierpię perfum z nutą soli. Mówiłam Wam to już wiele razy. Na mnie ta sól w połączeniu ze słodyczą, która zazwyczaj jest w takich perfumach, powoduje, że ja mam mdłości. Mnie to pachnie rybami albo małżami, w każdym bądź razie to jest taki mocno klimat morski, ale dosłodzony. Dla mnie te perfumy są ten rodzaj perfum jest dla mnie po prostu nie do zniesienia. Czemu chciałam sprawdzić Vanilla Vibes? Otóż ja cały czas szukam perfum z nutą soli takich dla mnie. Czy znalazłam? Zaraz się dowiecie. A jak pachnie Vanilla Vibes? Ma bardzo fajne otwarcie. Tego już nie czuć, bo ja popsikałam ten kartonik jakiś czas temu, ale ono jest takie świeże. I to nie jest świeżość cytrusowa, tylko to jest taka morska świeżość, jakby nad morzem wiał taki rześki wiatr. Bardzo mi się podoba to otwarcie. Nuty solne są, owszem, ale nie pachną na szczęście małżami, ani spoconą pachą, bo czasem też tak bywa. Tylko taką słoną wodą. Jeżeli możemy powiedzieć, że słona woda ma zapach, a ma, to te perfumy pachną słoną wodą. Jest tu odrobina słodyczy. I w takich momentach, czyli jak nuty słone łączą się z nutami słodkimi, to ja mam żołądkowe rewolucje. Mnie jest po prostu niedobrze, mnie mdli po takich perfumach. A tutaj nie.
Tutaj ta słodycz z tą słonością jest pięknie wyważona. Tutaj niczego nie ma za dużo. Te dwa akordy, one się nie gryzą. One się świetnie uzupełniają i jeden podbija drugi. I tak jak wąchałam te perfumy, to mi się skojarzyło coś takiego, że te perfumy są jak izotonik. Nie wiem, czy wiecie, jak się robi izotonik. Bierze się wodę, dodaje się szczyptę soli i odrobinę czegoś słodkiego, na przykład miodu. I szuka się takiego smaku, żeby Wam to smakowało. I te perfumy są właśnie jak izotonik. Tu jest wszystkiego tyle, ile trzeba. I myślę sobie, że jeżeli bym miała wybrać perfumy z nutą soli, to chyba to by były te. Bardzo przyjemnie mi się je nosiło. One są zresztą dosyć trwałe. I jak je wąchałam, to mi się kojarzyły z wakacjami nad morzem, z takim błogim lenistwem, więc skojarzenie warte tego zapachu. Idealne perfumy na wakacje, czy to nad morzem, czy w góry, w każdym bądź razie dobrze by było, żeby wiał lekki wietrzyk, bo one wtedy się fajnie niosą. A co mamy w nutkach? Mamy oczywiście sól, mamy absolut wanilii, mamy orchideę, fasolkę tonkę, drzewo sandałowe, piżmo i benzoes. Perfumy idealne na wakacje, gdziekolwiek byście ich nie spędzały. Kolejne perfumy od Miss Agi, których też nigdy nie wąchałam, to jest Bellflower od Korresa. Wiecie, że uwielbiam Morning Mimosa, natomiast Bellflower myślałam sobie pewnie jakieś kwiatuszki, może niekoniecznie dla mnie. A tu się okazuje, że byłyby bardzo dla mnie. I wiecie, jak żałuję, kiedyś widziałam je za 40 zł, flakonik 50 ml, gdzieś w jakiejś perfumerii ktoś wyprzedawał i ja ich nie wzięłam, bo sobie pomyślałam, po co Ci te perfumy, przecież i tak nie będziesz używać. Oj, używałabym. I testując te perfumy, wiecie, co sobie napisałam? Pierwsze zdanie, jakie napisałam. Oj, jakie to ładne. A otwarcie ma cytrusowe, ale takie musujące. Wiecie, co mi się przypomina? Przypomina mi się zapach takiego musującego, gazowanego, cytrusowego napoju. Później są kwiaty i nutki pudrowe. Może irys, tak sobie napisałam. Ja się zawsze boję nuty irysa w perfumach, ponieważ on na mnie pachnie marchewką. Nie lubię tego. Dla mnie irys pachnący marchewką w perfumach to jest wielkie rozczarowanie. Więc dobrze by było, gdyby było napisane na przykład irys pudrowy, irys marchewkowy, korzeń irysa, irys. No nie wiem, nie wiem, co mi tak pachnie. Myślę, że kwiat mi pachnie marchewką, a korzeń irysa pachnie pudrowo, co? Jesteście mądrzejsze, to mi powiedzcie, czym się kierować przy wyborze perfum z irysem. Natomiast nie wiem, jak pachnie ten rzeczony Bellflower, czyli niebieski dzwoneczek. Nie wiem, czy przypadkiem księżna Diana nie używała perfum takich właśnie, które się nazywały Bellflower. Nie wiem, może coś pomyliłam.
Mogłabym tych perfum zdecydowanie używać i wiosną, i latem, bo są prześliczne. Naprawdę uważam, że Korres jak zrobi perfumy, to one się muszą podobać. A co mamy w nutkach? Mamy bergamotkę, mamy różowy pieprz, mamy rzeczony dzwoneczek, mamy irys, herbatę, cedr, piżmo i wetywerię. Doskonałe perfumy na wiosnę i lato. Muszę o nich pomyśleć. Kolejny zapach, który też chciałam poznać już dawno, ale bałam się kupić w ciemno. Tres Jours od Armaf. Perfumy, które są porównywane do Ange en Démon Le Secret od Givenchy. Dla mnie Le Secret jest troszeczkę za delikatne. Rozważałam zakup tych perfum, ale stwierdziłam, że to nie dla mnie. Gosia ich używa, niech używa. Natomiast myślałam sobie, że Tres Jours będzie troszeczkę mocniejszy. No w końcu to perfumy arabskie, oni lubią tam coś dorzucić. I dorzucili. A co? To się zaraz przekonacie. Początek tych perfum jest rześki, herbaciany, jakby herbata z cytryną. A cytryna to nie sam sok, tylko jeszcze skórka. Ale jest coś, co burzy mi harmonię tego zapachu i nie wiem, co to jest, ale wiecie, jak ja to nazywam? I jak wąchałyście perfumy arabskie, to będziecie wiedziały, o co mi chodzi. Perfumy arabskie mają w sobie czasem taki brudek i nie każdemu to pasuje. I ja mam tak, że w niektórych perfumach mi to w ogóle nie przeszkadza. I to jest na przykład Club de Nuit Imperial. One mają taki brudek w sobie, ale do tych perfum pasuje to świetnie. Natomiast w tych, czyli w Tres Jours, męczy mnie to niesamowicie. Nie mogę nosić tych perfum i nigdy ich nie kupię, bo mi się po prostu nie podobają. Perfumy europejskie, czy w ogóle perfumy zachodnie, mają w sobie takie nuty, one są czyste i takie krystaliczne. I właśnie jak kiedyś testowałam Delina Exclusive i Club de Nuit Imperial, bo to są podobne zapachy, to właśnie w Delinie była ta czystość, taka przejrzystość i krystaliczność. Natomiast w Imperial był ten brudek. Ale tak jak Wam wcześniej mówiłam, mnie to w ogóle nie przeszkadzało. Natomiast tutaj mi to przeszkadza i źle się na mnie układa i mnie męczy i jak wącham te perfumy, to nie mam przyjemności z wąchania. A jak pachną te perfumy? No jest tu jakaś słodycz, ale nie owocowa, tylko raczej z kwiatów. I cały czas, gdy je wącham, to jest to coś, o czym Wam mówię i ciągle tutaj sobie widzę, piszę.
A mamy w nutkach zieloną herbatę, cytrynę i neroli, białe kwiaty, jaśmin i tuberozę. Mamy piżmo, cedry i paczule i wanilię. I teoretycznie nie ma niczego takiego, co mogłoby tutaj psuć ten zapach. I zastanawiam się, czy to na przykład nie jest to przybrudzone piżmo, które ten zapach mi zepsuło. I byłyby to naprawdę bardzo fajne letnie perfumy. No ale cóż, jak nie dla mnie. A jeśli czujecie w tym zapachu to coś podobnie jak ja, to mi powiedzcie, co to jest, bo naprawdę jestem bardzo ciekawa. A może macie tak, że na Was te perfumy pachną pięknie i nic Wam nie przeszkadza. To też mi piszcie. Treasure od Armaf. Czekam na Wasze opinie. I kolejne perfumy. A będzie to Moschino Toy 2 Pearl. I znowu cytrusy. Tak jakoś wybrałam losowo niby, ale zdecydowanie takie lżejsze perfumy na wiosnę i lato. Jak pachnie Pearl? Mamy znowu cytrusy i tu jest cytrusowa moc. Może to być bergamotka i cytryna, to są moje pierwsze wrażenia. Czuć jakby utartą skórkę z cytryny. Na razie jakiejkolwiek słodyczy brak. Na mojej skórze jest to zapach raczej wytrawny. Nic się nie zmieniło, pachną cytrusowo. Ale mają coś takiego, nie wiem co, taki lekki puderek w tych cytrusach? Nie mam pojęcia, co to jest. Natomiast zapach bardzo realistycznie oddaje nuty cytrusowe. Na pewno jest świetny na upał. I bardzo ważne jest to, że te cytrusy nie idą w kierunku chemii gospodarstwa domowego, tylko są naprawdę takimi realnymi cytrusami z taką odrobiną nutką goryczki. Jakby właśnie ze skórki cytrynowej. Też mi się podobają. Na lato super. I ostatnie perfumy w dzisiejszym filmie. Też marka Rituals, akurat dwie mi się wyciągnęły widocznie. Rêve de Hanami. Moje pierwsze zdanie na temat tych perfum. Słodki kurz i coś kwaskowego. Jakieś owoce, może brzoskwinia. Zapach staje się kremowy i na pewno jest tu wanilia. Jest efekt czystej, świeżo umytej skóry i najbardziej zaskakuje koniec, który pachnie jogurtem Fantazja o smaku wiśniowym. A w nutkach mamy kwiat wiśni, czyli sakurę, liczi, gruszkę, ambrę, bergamotkę, paczulę i wanilię. I powiem Wam, że wcale nie czuję sakury w otwarciu. Miałam kilka zapachów z tą nutą, przecież wiem, jak pachnie. W ogóle nie czuję sakury w otwarciu tych perfum. Na mnie sakura wychodzi dopiero w bazie. Razem z paczulą i wanilią. I jestem zaskoczona, że nie ma tu piżma, bo ja naprawdę czuję Zapach takiej czystej, świeżo umytej skóry. A może go po prostu nie ma, może jest niewymieniony. Albo może coś mi się po prostu wydaje. Ale ta czystość, czemu się tak upieram przy tym piżmie? Bo jest taki moment, gdy te perfumy przypominają mi Rêve d'Infini od Lalique. A tam jest mnóstwo takiego właśnie czyściutkiego piżma, mówiłam Wam o tym niedawno. I z tych wszystkich perfum, które testowałam do tego filmu, te perfumy są najmniej moje. Natomiast, a testowałam je dzisiaj i powiem Wam, że wyszłam wyrzucić śmieci, ponieważ dzisiaj rozpakowywałam dużo paczek, więc pudła musiałam wynieść do kosza. Jak te perfumy projektują, jak się ładnie zachowują na dworze, ale pachną jak takie typowo owocowo-paczulowe perfumy. Także na pewno zyskują na dworze, natomiast tak jak Wam mówiłam, ten zapach jest taki najmniej mój. Podsumowanie sobie napisałam i brzmi ono tak. Najlepsza jakość, trwałość i projekcja? Take Me to the Moon od Karloff, Bellflower od Korresa i Toy Boy 2 Pearl. A jeszcze sobie napisałam, że Toy Boy pachnie słońcem, cytrusami i wakacjami. To prawda. Moje zaskoczenie? Oczywiście Vanilla Vibes. Najlepsze perfumy z solą, przede wszystkim pięknie się na mnie układają i mogłabym je z przyjemnością nosić. Bez rewolucji żołądkowych. Nie ma tu perfum, które mnie zawiodły. Natomiast nie byłabym na pewno w stanie nosić Armaf Tres Jours ze względu na tą nutkę, która mnie tam gdzieś uwiera. I to tyle na dziś. Agnieszce bardzo serdecznie dziękuję za te doznania perfumowe. Nie było traum, to najważniejsze. Ja zawsze czekam na traumy, ale nie, że ja będę miała, tylko że dziewczyny <laughs> będą miały traumy, gdy ja im wysyłam perfumy. I chyba jeszcze do tej pory się nie doczekałam. Może Aga mnie zaskoczy. Aga, kręć filmiki, bo jestem ciekawa, co powiesz. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, papa.